Witajcie drodzy psiarze! Zapraszam na kolejny odcinek z serii Psia Komunikacja. Jak zrozumieć swojego psiaka i jego zachowanie. Zostańcie ze mną do końca, bo na końcu mam dla Was niespodziankę. To będzie coś naprawdę fajnego. Dzisiaj omówimy sobie dwa komunikaty. Jeden to ukłon, a dwa to tarzanie się. Zacznijmy od ukłonu. Jest to coś, co psy wykonują od czasu do czasu i na pewno mogliście to zaobserwować u swoich psiaków. Wygląda to mniej więcej tak, że pies ugina łokcie, nachyla się do przodu, a jego dupcia ląduje w górze. I co to znaczy? Znaczeń jest kilka. Pierwsze i takie chyba najczęstsze to zaproszenie do zabawy. Natomiast to zaproszenie do zabawy występuje tylko wtedy i ma takie znaczenie, kiedy psy się znają. To nie jest tak, że pies spotyka innego nieznajomego psa i automatycznie zaprasza go do zabawy. Jeśli Twój pies robi taki ukłon do obcego psa, ma to całkiem inne znaczenie, które za chwilę omówimy. Więc jeśli Twój pies do swojego psiego kumpla robi taki ukłon, to zdecydowanie chce się z nim bawić. Jak wygląda taka prawidłowa zabawa? Takie zaproszenie jest początkiem do tego, żeby psy zaczęły się ganiać, ale pamiętaj, dobra zabawa polega na tym, że psy się zmieniają. Raz ja cię gonię, raz ty mnie gonisz. I właśnie w takim ukłonie pies zachęca do tego, żeby ten drugi go pogonił, ale może być też tak, że pies potrzebuje chwili przerwy w trakcie zabawy i wtedy też robi ukłon do tego drugiego psa, żeby mu pokazać, że stop, chwila przerwy, muszę odpocząć, za chwilę bawimy się dalej. A może to jest ten moment, kiedy właśnie zamieniają się rolami i to ten drugi będzie gonił i też taki ukłon, który jest nazywany playbow, taki właśnie ukłon będzie wskazywał na to, że zamieniamy się rolami w zabawie. Jeśli Twój pies ma psiego kumpla, a może masz właśnie więcej niż jednego psiaka, takie zachowania są bardzo często w zabawie widoczne. Ja, mając trzy psiaki, widzę to bardzo często. One kiedy biegają, bawią się i ta zabawa jest coraz fajniejsza, pojawiają się ukłony właśnie po to, żeby zamienić się rolami, bądź żeby zrobić sobie chwilę przerwy w zabawie. Co jest ważne, to nie tylko w zabawie psy się zamieniają rolami, ale też na przykład wywalają się na plecki, udają tak zwane psie walki i nie jest to nic groźnego. Psy to zazwyczaj robią dla zabawy, łapią się za nogi, łapią się za karczek, lekko się poszarpują, natomiast jest to ewidentnie zabawa. Kiedy taki ukłon nie ma nic wspólnego z zabawą, to wtedy, kiedy pies robi ukłon testujący. A mianowicie idą dwa psy, nie znają się, I w odstępie kilku metrów jeden z psów robi ukłon. I jest to testowanie granicy, testowanie też tego, na ile ten pies może wpłynąć na drugiego. Nie zawsze to chodzi o psa, bo czasami może być tak, że pies robi taki ukłon testujący nawet wobec człowieka. I w momencie, kiedy psiak robi taki ukłon, a ktoś, kto jest po drugiej stronie, czyli pies bądź człowiek, zrobi krok w tył, bądź nawet przeniesie ciężar ciała na tylnie łapy, w tym przypadku oczywiście mówię o psie. Dla tego pierwszego psa jest to taki sygnał, że on może wpływać na zachowanie tego psa, że rzeczywiście jest w stanie w jakiś sposób pokazać mu granice i wpłynąć na jego zachowanie i to, jak ten pies będzie się zachowywał w stosunku do niego. Mamy ukłon dla zabawy, mamy ukłon testujący, ale jest też ukłon grożący. Ukłon grożący teoretycznie wygląda bardzo podobnie, natomiast jeśli się przyjrzycie dokładnie mowie ciała swojego psa, zobaczycie, że wygląda to inaczej. Kiedy ten ukłon trwa dłużej, tu już bardzo często są takie jasne znaki. Na samym początku taki ukłon jest dużo bardziej napięty, ciało jest sztywne, pies się bardzo silnie wpatruje w drugiego psa, może też pojawić się dyszenie, a później przechodzimy już do takich bardzo jasnych znaków, czyli pies marszczy nos, zaczyna warczeć, a dodatkowo może pokazać nawet zęby. I to już w takim bardzo silnym, grożącym komunikacie: odejdź, nie podchodź tutaj nawet. Więc pamiętajcie i zwróćcie na to uwagę, żeby nie tylko patrzeć na kontekst, o którym mówię tak często, ale też na te takie małe różnice, bo rzeczywiście te małe różnice będą tutaj odgrywać dużą rolę i nawet jeśli Twój pies nie zacznie warczeć w ukłonie grożącym, ale będzie napięty i sztywny, to nie pomyl tego z chęcią do zabawy, dlatego że tutaj między psami może już dojść do dużego spięcia, bo pies jasno stawia komunikat: odejdź, nie chcę Cię tu koło siebie. I jeśli to przeoczymy, psy mogą się nawet pogryźć, więc w takiej sytuacji obserwuj i wspieraj swojego psa. Zabierz go z takiej sytuacji i nie każ mu się mierzyć z przeciwnikiem, którego się boi albo którego po prostu nie chce w swoim zasięgu. Kolejnym komunikatem, który sobie dzisiaj omówimy, to tarzanie się. I myślę, że tutaj jest to taki komunikat bardzo ciekawy, jednocześnie bardzo częsty u naszych psów. Tarzanie się w kałuży, na ziemi, na trawie, a czasami nawet w padlinie albo nawet w odchodach innych zwierząt, czego na pewno nie lubimy, ale już Wam będę tłumaczyć, z czego się to bierze. Zacznijmy tak naprawdę od pierwszego powodu. Jest to taki powód, na który najmocniej powinniśmy zwrócić uwagę i on będzie wymagał naszej uwagi, ale też naszego zaangażowania w sytuację, ponieważ jest to wynik problemu zdrowotnego.
Jeśli pies bardzo często się tarza, jest to intensywne, częste, ale wiąże się też z innymi zachowaniami, takimi niezwiązanymi stricte z tarzaniem, jak na przykład wygryzanie sobie łap, albo bardzo częste, intensywne wylizywanie ich, albo wylizywanie się pod ogonem, które nie jest takie standardowe jak psia higiena, tylko dzieje się to bardzo, bardzo często, to tutaj mówimy o kłopocie zdrowotnym, który może wynikać z kilku powodów. Jednym takim podstawowym są alergie i nietolerancje pokarmowe. Psa swędzi, pies ma problem skórny, a przez to, że ciężko mu się podrapać w każdym miejscu na ciele, to takie tarzanie będzie powodować u niego po prostu ulgę w tym świądzie. Dlatego jeśli masz podejrzenie, że twój pies może mieć alergię, jest to na przykład związane chociażby z częstymi biegunkami, właśnie wylizywaniem łap czy zmianą koloru pomiędzy opuszkami, no to tutaj warto się udać do weterynarza i przebadać psa, upewnić się, że od strony takiej zdrowotnej nic psu nie dolega. Też infekcje skórne związane właśnie z intensywnym świądem, które nie są stricte związane z alergią, ale po prostu właśnie z infekcjami, czy to grzybiczymi, czy pasożytniczymi, też mogą powodować takie nasilone tarzanie się. Kolejne powody tarzania już są bardziej naturalne u psa i mają stricte takie znaczenie komunikacyjne. Chociaż to pierwsze, zdrowotne, też jest rodzajem komunikatu, bo pies ci komunikuje, że coś jest nie tak i go swędzi, że jest za dużo czegoś, za dużo może jakiegoś pokarmu w diecie, który go uczula, może jakiegoś, no właśnie, pasożyta na skórze. No tutaj warto udać się do weterynarza. Ja niestety nie będę w stanie pomóc, ponieważ no, tylko lekarz weterynarii może to stwierdzić. Ale drugi powód to znaczenie miejsca. Pies przez skórę wydziela swój zapach i kiedy tarza się w danym miejscu, on chce pokazać, że jest to jego miejsce. On chce sobie je tak jakby zaklepać, ponieważ psy mają bardzo dobry węch, dużo lepszy niż my ludzie. Inne psy w danym miejscu wyczują ten jego zapach i może będą w stanie odczytać ten komunikat, że to jest jego miejsce i on sobie tam zostawia swój zapach i właśnie mówi, że to tu, to jest dla mnie. Drugi powód to higiena. Po prostu u psów na sierści zbiera się brud, kurz, jakieś gałązki, listki, a czasami może jakieś robaczki, które gdzieś na nim usiadły. Zwłaszcza jeśli psy mają dłuższą sierść, tym większe prawdopodobieństwo, że coś się w tej sierści nazbierało i w ten sposób pies może sobie ten brud ze swojej sierści wyczyścić, ściągnąć, tarzając się na trawie. I co jest ciekawe, zwłaszcza w takich miejscach trudno dostępnych dla psów, gdzieś taki boczek tutaj, taka trawa będzie idealnym sposobem na to, żeby się wypielęgnować, wyczyścić, bo sam nie będzie w stanie się tam dostać jęzorem czy łapką. Kolejny to rozluźnienie.
Tarzanie się jest trochę jak taki masaż dla człowieka. Pies, tarzając się, zmniejsza napięcie mięśni, które może na przykład występować po wysiłku fizycznym. Dodatkowo, kiedy tarza się w trawie bądź nawet w kałuży, obniża temperaturę ciała, tak? On może się ochłodzić, może się, zwłaszcza w lecie, myślę, że jest to widoczne, kiedy psiaki się tarzają w różnych strumykach, kałużach, a nawet na trawie. Ta temperatura przy ziemi jest dużo niższa, dlatego kiedy jest gorąco wokół nich, chętnie sobie ochłodzą trochę swoje ciałka. Dodatkowo takim powodem jest stymulacja czuciowa, która też powoduje rozluźnienie ciała i jest po prostu przyjemna. Powoduje to, że psu jest przyjemniej, lepiej, więc dla samej przyjemności też psy się tarzają. Kolejny powód to tarzanie się w śmierdziuchach. No i chyba to jest najtrudniejsze dla nas właścicieli do zrozumienia, dlaczego on się tarza w kubkach innych psów, a może jakiejś sarenki bądź jeszcze innego zwierzęcia, nie daj Boże w ludzkich odchodach, bo wszyscy się tego brzydzimy. No ale tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że po pierwsze psi węch jest dużo mocniejszy, więc dla niego inne zapachy mogą być atrakcyjne, ale właśnie jeszcze ta kwestia, że no, coś, co dla nas ludzi jest obrzydliwe, dla psa takie nie będzie. On ma inne upodobania, więc coś, co bardzo śmierdzi dla nas, może być dla niego bardzo zachęcające. Ten zapach może być taką psią perfumą. Na pewno nieraz żartowaliście ze swoimi innymi znajomymi psiarzami, że wasz pies się wyperfumował. I tak to mniej więcej wygląda, że psy mogą po prostu lubić taki zapach i dlatego się w tym tarzają, ale jest też inny powód. Naukowcy zakładają, że wynika to z tego, że jest to taki pradawny instynkt. Podczas polowania pies chciał zamaskować swój zapach, żeby podejść do ofiary w taki sposób, żeby ta ofiara go jak najmniej wyczuła i zauważyła. Dlatego jednym z takich sposobów maskowania się było wytarzanie się w padlinie, która miała zamaskować psi zapach. Więc wydaje się to dosyć logiczne. Może w naszych czasach psy już nie muszą zdobywać tego pokarmu, nie polują w żaden sposób, natomiast kiedyś ich przodkowie dawno, dawno temu musieli jednak ten pokarm zdobywać, w związku z czym potrzebowali takiego maskowania. Dlatego jeśli Twój pies wytarzał się w padlinie albo jeszcze w czymś innym, to nie złość się na niego, ponieważ jest to po prostu normalne w psim świecie. I mimo że dla nas ludzi jest to obrzydliwe, nieznośne, no i średnią przyjemność na pewno sprawia nam kąpiel takiego psa, to mimo wszystko postarajmy się te emocje jednak powściągnąć i zrozumieć, że pies to pies i on ma inne potrzeby niż my. Kolejny powód to będzie zaznaczenie takiego ważnego miejsca, ale nie na takiej zasadzie, że pies się tarza i chce pokazać, tak jak wcześniej wspominałam, że o, to jest moje miejsce. Nie, tutaj sytuacja wygląda troszkę inaczej, ponieważ jest to rodzaj pokazania, że to miejsce jest ważne i że jest jakąś granicą. Na przykład, jeśli Twój pies źle sobie radzi z tym, że podchodzą do niego obce psy, to już z daleka widząc takiego psa, pies może zacząć się tarzać na ziemi po to, żeby zaznaczyć temu psu, który idzie z naprzeciwka, że to jest jego rodzaj granicy, że tej granicy on nie chce, żeby ktokolwiek przekroczył. Dlatego warto na to zwrócić uwagę i jeśli pies zaczyna się tak tarzać, to nie ciągnijcie go na smyczy i nie mówcie, że o, idziemy, idziemy, bo my musimy dojść w dane miejsce. Spójrzcie, zatrzymajcie się, postarajcie się zrozumieć komunikat, bo w takiej sytuacji najczęściej wystarczy po prostu rzeczywiście zachęcić psa do odejścia, ale w drugą stronę. Nie w tą stronę, w której nadchodzi pies, któremu pies właśnie wydał ten komunikat, że to jest takie moje miejsce ważne dla mnie, nieprzekraczalne, nie wchodź na mój teren. Taki ostatni powód tarzania, bo lubi. On to po prostu lubi. Tarzanie się jest przyjemne, miłe, jest czymś takim nagradzającym dla psa, więc jeśli Twój pies tarza się i z kontekstu nie wynika nic innego niż to, że on po prostu lubi się tarzać, to weź to pod uwagę i pozwól mu się potarzać. Nie złość się, a zrozum, że to tarzanie to nic złego i to po prostu psia natura. Okej, moi drodzy, omówiliśmy sobie dzisiaj te dwa, myślę, że bardzo ważne komunikaty, więc skoro już tutaj sobie to omówiliśmy, to możemy przejść do naszej niespodzianki. Mam dla Was fajną rzecz, a mianowicie kod zniżkowy dla wszystkich oglądających. Jeśli macie ochotę na zakupy w moim sklepie pieslaw.pl, to zapraszam. Kod to PiesPieslaw i macie z tym kodem minus 10% na cały asortyment. Zapraszam na zakupy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.